W garażu Charlie naprawia samolot, który otrzymał od swojej żony Sary w prezencie urodzinowym. Sara przerywa mu, aby poinformować go, że wkrótce wyjeżdża na konferencję biznesową do Londynu. Ponownie zaprasza go, aby pojechał z nią, ale Charlie odmawia, ponieważ ma dużo pracy. Jakiś czas później Charlie przybywa do siedziby C I A. W drodze do działu deszyfrowania i analizy przechodzi przez wszystkie skanery bezpieczeństwa, które sam wynalazł, i w końcu zabiera się do pracy. Nagle otrzymuje wiadomość od Inquiline, tajemniczej osoby, z którą kontaktuje się od lat. Jak zwykle ma do sprzedania cenne tajne informacje, ale tym razem Inquiline ostrzega go, że dokumenty te mogą narazić C I A na niebezpieczeństwo. Charlie próbuje odgadnąć ich lokalizację i mówi, że to Stambuł, ale Inquiline zbywa go. Następnie pracuje nad analizą materiałów, ale, co zaskakujące, nawet geniusz taki jak on nie jest w stanie złamać kodu. Po przerwie obiadowej Charlie wraca do swojego biura i odbiera telefon od Sary, która informuje go, że już przybyła do Londynu. Jednak Charlie już o tym wie, ponieważ śledził ją. Nie rozmawiają zbyt wiele, ponieważ Charlie desperacko chce wrócić do tajemniczych dokumentów. Ponieważ nadal nie może złamać kodu, zabiera swój komputer do strefy o ograniczonym dostępie, gdzie bardziej zaawansowany system pomaga mu szybciej osiągnąć postępy. Zajmuje mu to trochę czasu, ale w końcu otwiera informacje zawarte w dokumentach, które wprawiają go w szok. Są to ściśle tajne akta rządowe ujawniające, że atak dronów zamaskowany jako samozniszczenie został zatwierdzony i zatuszowany. W wiadomościach pojawiają się fragmenty doniesień o stu pięćdziesięciu ofiarach, w tym francuskich siłach specjalnych i duńskiej marynarki wojennej. Cała operacja została zorganizowana przez szefową Mora, która jest również szefową Charliego. Tej nocy w domu Charlie próbuje zadzwonić do Sary, ale ona nie odbiera, więc zostawia wiadomość na poczcie głosowej. Następnego dnia Charlie przychodzi do biura i jest zaskoczony, widząc czekającego na niego Mora. Mor zabiera Charliego do biura O'Brien, która niedawno została dyrektorem. Wyjaśnia, że w hotelu w Londynie doszło do ataku terrorystycznego, a Sara była jedną z ofiar. Charlie nie chce w to uwierzyć i chce zadzwonić do Sary, więc Mor włącza telewizor, aby pokazać mu wiadomości. Reporter opisuje, jak czterech terrorystów wtargnęło do hotelu, wzięło czterech zakładników i zlikwidowało dwóch z nich. Następnie Mor odtwarza nagranie z kamer bezpieczeństwa hotelu, które pokazuje chaos podczas zdarzenia i potwierdza, że Sara była jedną z ofiar. Kiedy Charlie wraca do domu, zastaje dziesiątki reporterów czekających na wywiad i policję próbującą ich powstrzymać. Przyjaciel pomaga Charliemu wejść do domu bez przeszkód. Następnego dnia Charlie konfrontuje się z Morem i przełożonym Calebem, ponieważ jest bardzo podejrzliwy co do tego, co się wydarzyło. Nie może uwierzyć, że terroryści mogli ominąć tysiące kamer bezpieczeństwa w Londynie, nie wspominając już o tym, że wjechali w ruch uliczny. Mor obiecuje, że prowadzą dochodzenie, ale Caleb odsyła go do domu. Następnego dnia Charlie jedzie na lotnisko, aby odebrać ciało Sary i jej rzeczy. W domu zagląda do walizki i znajduje prezent, który Sara kupiła dla niego, co powoduje, że załamuje się.
Zmęczony przebywaniem w domu, Charlie wraca do pracy i korzysta z komputera o ograniczonym dostępie, aby włamać się do kamer bezpieczeństwa w hotelu i na pobliskich ulicach. Tworzy chronologię wydarzeń i pokazuje ją swoim przełożonym. Czterech terrorystów ukradło pojazd w East Endzie, a następnie weszło do hotelu przez wejście służbowe, gdzie profesjonalnie usunęli wszystkie odciski palców i D N A. Najwyraźniej mieli spotkanie z Impact Investments Indonezji, ale coś poszło nie tak i w korytarzu wywiązała się kłótnia. Jeden z ochroniarzy firmy rozgniewał się, więc terrorysta otworzył ogień, likwidując jednego ze strażników, a drugiego pozostawiając w stanie krytycznym. Ochrona hotelu została natychmiast zaalarmowana i wezwała policję. Desperacko pragnąc opuścić budynek bez złapania, terroryści weszli do sali konferencyjnej i wzięli zakładników. Sara została porwana, ponieważ próbowała pomóc niektórym uczestnikom w ucieczce. Charlie przeprowadził analizę głosu i twarzy, dzięki czemu udało mu się ustalić tożsamość czterech terrorystów. Są to Miszka z Moskwy, były członek południowoafrykańskich sił specjalnych o imieniu Lorenz, najemnik Horst i była oficer wywiadu Gretchen. Zauważając brak reakcji Caleba i Mora, Charlie zdaje sobie sprawę, że oni już o tym wiedzieli. Mówią Charliemu, że już pracują nad tym i wysyłają go do terapeuty. Następnego dnia Charlie ukrywa chip w swojej plakietce identyfikacyjnej i przechodzi przez kontrolę bezpieczeństwa bez wykrycia przez skanery. W swoim biurze drukuje wszystkie tajne pliki i używa skimmera na drukarce, aby wykonać cyfrową kopię. Tej nocy Charlie idzie do baru i wpatruje się w szafę grającą. Następnego ranka Charlie ponownie konfrontuje się ze swoimi przełożonymi, wykorzystując wydrukowane pliki. Wymienia wszystkie brudne misje Mora, takie jak zbombardowanie syryjskiego szpitala i atak na bazę sojuszniczą w Jemenie, w wyniku których zginęły tysiące cywilów. Grozi, że wszystko przekaże dyrektorowi i ujawnia, że uruchomił mechanizm zabezpieczający. Jeśli co pięć godzin nie wprowadzi kodu, dowody zostaną przesłane do najważniejszych serwisów informacyjnych. W zamian za milczenie Charlie prosi o pełne szkolenie C I A, fałszywe paszporty, gotówkę, broń i informacje o zabójcach Sary. Po spotkaniu Charlie wraca do samochodu i wymiotuje z powodu stresu. W biurze Moore twierdzi, że mechanizm bezpieczeństwa to blef, ale Caleb zwraca uwagę, że nie mogą ryzykować. Jeśli rzeczywiście jest to blef, będą szukać wyzwalacza, a następnie będą mogli zorganizować śmiertelny wypadek podczas szkolenia. Jakiś czas później Caleb i jego zespół próbują zrozumieć, w jaki sposób Charlie skopiował poufne pliki. Rozważają możliwość użycia skimmera, który nie zadziałałby na ich zabezpieczonych komputerach, ale mógłby zostać użyty na drukarce. Charlie mógł wysłać pliki do drukarki, użyć paska magnetycznego do skopiowania danych. Przeglądając nagrania z kamer bezpieczeństwa, potwierdzają, że Charlie kupił pasek magnetyczny w sklepie, ale nadal nie potrafią ustalić, w jaki sposób wprowadził go do budynku i wyniósł z niego. Zespół przeszukuje również dom Charliego i ostatecznie odkrywa, że dwukrotnie odwiedził on pewien bar. Udają się do baru, aby go przeszukać, i znajdują płytę C D zespołu ABBA pod szafą grającą. Caleb wybiera tę płytę z katalogu szafy grającej i słychać tylko szum, więc wyjmują płytę, którą zostawił Charlie. W międzyczasie Charlie przybywa do ośrodka szkoleniowego C I A, gdzie wita go pułkownik Henderson. Zaczynają od strzelnicy, ale niestety Charlie nie jest dobrym strzelcem. Musi podejść bardzo blisko do celu, aby trafić w odpowiednie miejsce. Jednak jeśli chodzi o produkcję bomb, Charlie pracuje niezwykle szybko, co robi wrażenie na Hendersonie. Następnie Charlie musi nauczyć się swojej nowej tożsamości, więc Henderson nęka go i rzuca nim, aby Charlie mógł recytować nowe informacje nawet pod presją. Na koniec otrzymują nowe paszporty. Tej nocy Henderson idzie do pokoju Charliego i mówi mu, że nie jest zabójcą, ale Charlie nalega, że chce sprawiedliwości. Następnie Henderson wyciąga broń i podaje ją Charliemu, prosząc go, aby wycelował w jego klatkę piersiową. Ręce Charliego nie przestają drżeć i ostatecznie opuszcza broń. W biurze agenci spędzają kilka godzin na odszyfrowywaniu informacji zawartych na płycie C D, aż odkrywają, że Charlie blefował w sprawie przełącznika samobójczego. Natychmiast informują o tym swoich przełożonych, nieświadomi, że Charlie ich szpieguje. Okazuje się, że chip, który ukrył w swojej plakietce, był w rzeczywistości podsłuchem, który umieścił w plikach przekazanych swoim szefom. Moore natychmiast dzwoni do Hendersona i każe mu aresztować Charliego, ale ten już uciekł. Po zakończeniu rozmowy Moore w końcu dostrzega podsłuch w plikach i rozmawia bezpośrednio z Charliem, mówiąc mu, że to zdrada. Charlie pozbywa się słuchawki przed wejściem na pokład samolotu. Po przybyciu do Londynu Charlie przechodzi przez kontrolę celną i udaje się do Paryża. Jego fałszywy paszport pojawia się w komputerach C I A, więc Moore wysyła za nim Hendersona. W Paryżu Charlie wynajmuje pokój w hotelu w pobliżu restauracji, w której często bywa Gretchen. W końcu pojawia się ona i jest na tyle blisko, że Charlie może zacząć śledzić jej telefon. Następnie Charlie spędza dzień przed budynkiem Gretchen i czeka, aż ona wyjdzie. Kiedy wychodzi lokator, wykorzystuje okazję, aby wejść do środka. Następnie, korzystając z instrukcji z filmu w internecie, otwiera zamek w mieszkaniu Gretchen. Charlie zaczyna przeszukiwać mieszkanie i robi zdjęcia harmonogramu Gretchen. Znajduje również broń w szufladzie, więc postanawia ją zatrzymać. W tym momencie jego lokalizator ostrzega go, że Gretchen wraca, więc pędzi na schody, aby na nią czekać. Jednak kiedy w końcu wraca do domu, nie może pociągnąć za spust. Rozczarowany, pędzi z powrotem do hotelu i udaje, że Sara na niego czeka. Po uspokojeniu się, przygląda się uważnie zdjęciom i dowiaduje się, że Gretchen często chodzi do szpitala. Włamując się do jej historii zdrowia, odkrywa, że ma alergię. Następnego ranka Charlie kupuje mnóstwo kwiatów. Następnie czeka w kawiarni, aż zobaczy Gretchen i podąża za nią do szpitala. Gretchen przechodzi badania, ale lekarz zauważa, że ekran komputera nie działa prawidłowo, więc opuszcza pokój, aby poprosić o pomoc. Charlie wchodzi przebrany za lekarza i zamyka Gretchen w maszynie. Ona zaczyna panikować, ale Charlie ignoruje ją, wypełniając komorę pyłkiem. Lekarz i pielęgniarka słyszą hałas, ale drzwi są zamknięte. Gretchen zaczyna słabnąć z powodu alergii, a Charlie mówi, że pomoże jej, jeśli powie mu, gdzie znaleźć Horsta, ponieważ to on zastrzelił Sarę. Alergia uniemożliwia Gretchen mówienie, więc Charlie otwiera komorę, ale Gretchen popycha go na biurko. Zaczynają walczyć po całym pokoju, rzucając się nawzajem o wszystkie meble.
Charlie wyciąga broń, ale Gretchen powala go i otwiera drzwi, aby w końcu uciec. Zdesperowany Charlie podąża za nią na ulicę, ale zanim zdąży strzelić, Gretchen zostaje potrącona przez samochód. Przerażony widokiem ciała, Charlie zmusza się, aby podejść bliżej i zabrać jej telefon. Następnie ucieka i wyrzuca fartuch laboratoryjny do kosza. W hotelu zmywa krew i pakuje swoje rzeczy. Tej nocy idzie na dworzec autobusowy i kupuje bilet do Marsylii. Wkrótce wiadomość o śmierci Gretchen dociera do C I A. O'Brien pyta Mora o to, a ten odpowiada tylko, że Gretchen najprawdopodobniej została zlikwidowana przez jednego z ich ludzi. Tej nocy Charlie idzie do baru i pije dużo, aby zagłuszyć poczucie winy, które odczuwa z powodu śmierci Gretchen. Wydaje mu się, że widzi tańczącą Sarę, ale po bliższym przyjrzeniu się okazuje się, że to kobieta, która tylko wygląda jak ona. Wtedy Charlie zauważa zbliżającego się Hendersona i wpada w panikę. Popycha ludzi, aż udaje mu się opuścić bar i biegnie ulicami, aż znajduje inny bar, w którym może się ukryć. Henderson podąża za nim również tam, więc Charlie pędzi do łazienki i zamyka drzwi. Niestety nie ma tu okien, więc Charlie nie ma innego wyboru, jak tylko wyjść. Dołącza do Hendersona przy barze i dowiaduje się, że ten znalazł go, śledząc telefon Gretchen. Po krótkiej rozmowie Charlie pokazuje zegar na swoim telefonie i ucieka, zanim bomba wybuchnie w łazience. W barze panuje chaos, a Henderson traci Charliego z oczu. Lokalizator w jego telefonie również przestaje działać. Następnego ranka Charlie kontaktuje się z Inquiline, aby uzyskać ich pomoc i odlatuje samolotem transportowym do Turcji. W Stambule idzie do restauracji i wysyła es em es-a do Inquiline. Zauważając dzwoniący telefon mężczyzny, próbuje do niego podejść, ale zostaje zatrzymany przez kobietę, która każe mu sprawdzić swój telefon. Następnie Charlie opuszcza restaurację, a kobieta ponownie do niego podchodzi, potwierdzając, że jest Inquiline. Wie już o jego żonie, więc każe mu schować czapkę i plecak do torby na zakupy. Inquiline chce, żeby przez chwilę udawał, że robi zakupy, a potem spotkał się z nią w garażu. Chwilę później Charlie spotyka się z nią ponownie, a ona zabiera go do swojego domu. Podczas podróży Inquiline opowiada, że została hakerką sześć lat temu, po śmierci męża. Był on agentem C I A i pracował dla rosyjskiego wywiadu, w rzeczywistości był pierwotnym Inquiline i nauczył ją wszystkiego. Oficjalna wersja mówi, że wypadł przypadkowo z okna. Kiedy docierają do jej domu, Inquiline mówi, że jest to jedyne miejsce, w którym udało jej się pozostać dłużej niż trzy lata i przyznaje, że jest zmęczona ucieczką. Jeśli Rosjanie kiedykolwiek przyjdą po nią, ma broń, aby popełnić samobójstwo. Następnie zaczynają rozmawiać o sprawie. Horst jest liderem odpowiedzialnym za zatrudnianie najemników dla Mora. Lorenz jest handlarzem bronią, więc Inquiline zgłasza się na ochotnika, aby podać się za sprzedawcę broni i skontaktować się z nim. Wreszcie jest Miszka, który często podróżuje i publikuje wszystko w internecie. Dokładnie oglądają zdjęcia i znajdują kobietę, która jest z nim. Rozpoznanie twarzy prowadzi ich do jej konta na Instagramie i potwierdzają, że jest w Hiszpanii. Następnego dnia Caleb mówi swojemu zespołowi, aby obserwowali terrorystów, aby znaleźć Charliego. O'Brien spotyka się z Morem i mówi mu, że chce, aby przestał prowadzić tajne operacje bez jej zgody.
Moore odpowiada, że jej poprzednik powiedział mu to samo, więc powtórzy jej to, co powiedział wtedy, ma jego pełne wsparcie. Po spotkaniu O'Brien wsiada do samochodu, a jej asystentka pokazuje jej zdjęcie Hendersona w Hiszpanii. Potwierdza się, że wysłał go Moore, więc O'Brien wysyła za nim jednego ze swoich agentów. W międzyczasie Charlie i Inquiline znajdują Miszkę, włamując się do kamer bezpieczeństwa hotelu. Charlie udaje się następnie do Madrytu i zatrzymuje się w tym samym hotelu. Dowiaduje się, że Miszka lubi pływać w basenie łączącym dwa budynki dachami. W tym samym czasie Henderson namierza Charliego w okolicy. Następnego dnia Charlie zaczyna budować urządzenie, które pomoże mu schwytać Miszkę i ukrywa je w hotelu. Potem podąża za Miszką do baru, nieświadomy obecności Hendersona w holu. Charlie dostrzega w barze podejrzanego mężczyznę i zdaje sobie sprawę, że widział go już wcześniej, co oznacza, że jest śledzony. Informuje o tym Inquiline przez słuchawkę, a ona sprawdza jego twarz i potwierdza, że jest agentem C I A. Widzi również Hendersona na kamerze i każe Charliemu przerwać akcję, ale on chce trzymać się planu. Kiedy Miszka idzie na basen, Charlie konfrontuje się z nim, pytając, gdzie znaleźć Horsta. Jeśli nie powie, basen zostanie zniszczony. Miszka nie wierzy mu i zaczyna odpływać, więc Charlie naciska przycisk, a szkło zaczyna pękać. Zdesperowany Miszka zaczyna pływać szybciej, ale jest już za późno, szkło pęka, a on spada na śmierć, a woda zalewa ulicę. Następnie Inquiline ostrzega Charliego, że Henderson i drugi agent zbliżają się i podaje mu wskazówki, jak uciec. Rozpoczyna się pościg i Henderson prawie go łapie, ale w tym momencie atakuje również drugi agent. Mężczyzna powala Hendersona i zaczynają walczyć w pralni. Charlie obserwuje, jak rzucają się nawzajem po całym pomieszczeniu, a Henderson wkłada głowę mężczyzny do pralki. Agent wyciąga broń i strzela do Hendersona, ale ten kradnie mu broń i strzela do niego. Wtedy Charlie wchodzi do środka i zastanawia się, czy powinien im pomóc, ale Inquiline przypomina mu, żeby uciekał. Następnego dnia O'Brien przyprowadza Mora do swojego biura i pyta o Charliego. Moore mówi, że jest na urlopie żałobnym, a ona pozwala mu odejść, zanim ujawnia, że ma nagranie z hotelu. W międzyczasie Caleb i jego zespół oglądają to samo nagranie i zdają sobie sprawę, że Charlie miał pomoc. Przeglądają zaszyfrowane czaty Charliego i w końcu znajdują wiadomości od Inquiline. Po długich poszukiwaniach odkrywają akta zmarłego agenta znanego jako Inquiline i domyślają się, że jego żona musiała przejąć jego obowiązki. Tej nocy Charlie i Inquiline zgadzają się spać obok siebie, aby dotrzymać sobie towarzystwa. Jednak budzi ich skrzeczenie ptaków Inquiline i na kamerach bezpieczeństwa widzą zbliżającą się grupę agentów. Duet natychmiast biegnie przez ukryty tunel w ścianie i kiedy wychodzą na zewnątrz, Charlie widzi drona na niebie. Zakradając się do innego budynku, duetowi udaje się uciec i opuścić dzielnicę tuż przed wtargnięciem agentów do domu. Komputer już usuwa wszystkie pliki, więc nie pozostaje im nic innego. Po biegu po plaży duet dociera do samochodu Inquiline i zostaje zauważony przez drona. Wkrótce agenci ruszają za nimi, otwierając ogień, a nawet ścigając ich łodzią. Po długim pościgu agentom udaje się uszkodzić samochód na tyle, że musi się zatrzymać, a Inquiline zostaje śmiertelnie ranna.
Charlie nie ma innego wyboru, jak tylko przesunąć ciało na drugie siedzenie i przejąć kierownicę, aby móc kontynuować jazdę, aż w końcu zgubi prześladowców. Później zostawia samochód w garażu i całuje Inquiline na pożegnanie. Następnego dnia Charlie kontaktuje się z Lawrence'em i udaje handlarza bronią, aby umówić się na spotkanie. Następnie Charlie kupuje nowy sprzęt elektroniczny i wyjeżdża do Rumunii. W opuszczonym budynku nagrywa swoją twarz i włamuje się do systemu monitoringu w Berlinie. Teraz C I A myśli, że jest w Berlinie i wysyła tam swoich ludzi. Kiedy Lawrence w końcu przybywa, znajduje dzwoniący telefon na krześle. Charlie każe mu zajrzeć do pudełka, a Lawrence znajduje w nim kilka bomb. Jeśli się poruszy, bomby wybuchną. Kiedy Lawrence zauważa w pudełku zdjęcie Sary, Charlie pojawia się za nim, pytając o lokalizację Horsta i obiecując dezaktywację bomb, jeśli ten będzie współpracował. Lawrence wyjaśnia, że Horst działa na wodach rosyjskich i zazwyczaj odbiera dostawy w bałtyckim porcie morskim. Charlie pyta następnie, jak skontaktować się z Horstem, a Lawrence odpowiada, że ten otrzymuje wiadomości wyłącznie za pomocą tajnych kodów od swoich ludzi. Wszystkie numery i nazwiska są w jego telefonie, który rzuca na ziemię. Po zabraniu telefonu Charlie odchodzi i słyszy, jak bomby likwidują Lawrence'a w drugim pokoju. Wkrótce C I A otrzymuje wiadomość o śmierci Lawrence'a w Rumunii i zdaje sobie sprawę, że oglądała fałszywe nagranie. Później, w rosyjskim hotelu, Charlie wyobraża sobie Sarę u swojego boku i otwiera prezent. Jest to łamigłówka, którą szybko rozwiązuje, a w środku znajduje słodką wiadomość od swojej żony. Rano udaje się do portu i widzi podejrzany pojazd. Wysyła kod do ludzi Horsta i widzi mężczyznę przy podejrzanym samochodzie sprawdzającego swój telefon. Podąża za mężczyzną i robi zdjęcia jego łodzi przed odejściem. Po zakupie narzędzi Charlie wraca do hotelu i namierza jacht, do którego należy łódź, wyszukując jego numer rejestracyjny. Analizuje również trasy morskie, z których może korzystać Horst. Rano Charlie zbliża się do łodzi i ktoś uderza go od tyłu, powodując upuszczenie łamigłówki Sary. Charlie zostaje zabrany na jacht, gdzie w końcu spotyka Horsta, który znalazł bombę ukrytą wcześniej przez Charliego. Horst zauważył, że Charlie zlikwidował innych pośrednio i uważa, że nie jest w stanie zrobić tego twarzą w twarz. Wręcza Charliemu broń i prosi go, aby to zrobił, ale Charlie nie jest w stanie i odkłada broń. Nagle jacht zaczyna skręcać w przeciwnym kierunku, a załoga wpada w panikę. Charlie ujawnia, że przejął kontrolę nad jachtem, który jest zarządzany przez C I A. Ponieważ pracował nad protokołami chroniącymi ten jacht, łatwo było mu się do niego włamać i wysłać go do Finlandii. Wkrótce jacht zostaje otoczony przez fińską marynarkę wojenną Interpol, które natychmiast aresztują Horsta i jego ludzi. Jakiś czas później O'Brien organizuje konferencję prasową, aby ogłosić, że aresztowano wszystkich nieuczciwych agentów, którzy wykorzystywali zasoby C I A do nielegalnych działań. Do Charliego podchodzi Henderson, który mówi mu, że jest dumny z tego, co zrobił. Po wizycie na grobie Sary Charlie wraca do domu i w końcu wybiera się na przejażdżkę samolotem. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.